Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie.
Witamy w naszym nowym filmie. Zanim przejdziemy do tematu, jaki dzisiaj będziemy poruszały, chciałybyśmy się przedstawić.
Ja jestem Basia,
A ja jestem Ola. Po raz kolejny witamy Was serdecznie, bardzo nam miło. Na naszym kanale Wykreuj Swoje Życie poruszamy tematy związane z manifestacją życzeń i swoich pragnień. Nasz kanał jest dla osób, które chcą ulepszyć swoje życie, zmienić swoje życie, wyjść z tej strefy komfortu.
a wszystko jest możliwe.
Dokładnie. W dzisiejszym filmie będziemy poruszały temat, jak zrzucić SP, czyli tą konkretną osobę z piedestału i dzięki temu wymanifestować go szybciej.
Dlatego, kochani, podstawowym błędem, jaki robicie, manifestując swojego SP, to jest to, że Wy, stawiając go na piedestale, Wy uważacie, że on jest lepszy od Was. I Wy w tym momencie czujecie się gorsi. A dlaczego Ty się masz czuć gorsza od tego SP, czy gorszy od SP? Ty nie jesteś gorszy. Ty jesteś równy. Każdy z nas jest taki sam. Wszyscy jesteśmy równi, bo wszyscy jesteśmy jednym, jesteśmy jedną świadomością, jesteśmy jednym umysłem. Nie ma gorszych czy lepszych. Każdy jest taki sam. A ty, stawiając tego SP na piedestale, w tym momencie czujesz się gorszy od niego. A ty, jeśli ty zrozumiesz, jaki ty jesteś wielki, jeśli ty zaczniesz patrzeć na ten świat ze swojego wnętrza i zrozumiesz, jakie masz dzięki temu możliwości, to oderwiesz się od tych wszystkich małych rzeczy, które widzisz na zewnątrz siebie.
Ta iluzja 3D, którą postrzegasz właśnie za pomocą zmysłów, wprowadza cię w błąd i dlatego czujesz się gorszy. I wtedy, kiedy czujesz się gorszy, powodujesz, że ta twoja konkretna osoba, SP, wydaje ci się ważniejsza niż ty. Ponieważ zgodnie z prawem założenia oni nie mają innego wyjścia, tylko patrzą na ciebie właśnie z góry i dokładnie tak się zachowują. Oni po prostu odbierają tą twoją energię. Oni to czują na poziomie podświadomym, ponieważ każda osoba w naszej rzeczywistości jest naszym odbiciem, tak jak to Neville właśnie mówi, jest nami wypchniętymi na zewnątrz. Wszystko to, co my mamy w głowie, odbijają inne osoby. Więc nie możesz stawiać tej osoby na piedestale i czuć się gorszy, ponieważ będziesz otrzymywał gorsze reakcje, gorsze zachowania innych ludzi w stosunku do siebie. I co z tym zrobić w tym momencie? Polecamy skupić się na sobie, skupić się na medytacjach, na afirmacjach, na wizualizacjach lub cokolwiek Ci pasuje, ale nie skupiać się na tej osobie, tylko skupiać się na sobie.
Żeby zrzucić tego SP z piedestału, żeby on nie był ważniejszy od ciebie, to my z Aleksandrą Wam tutaj proponujemy, abyście 80% swojego czasu poświęcali na swój własny self-concept, a 20% tylko na SP. Dlaczego? Ponieważ zobaczcie, jeśli Wy 80% tego czasu manifestujecie swojego SP, a tylko 20% właśnie odwrotnie manifestujecie swój własny self-concept, to co Wy wtedy robicie, jeśli ta osoba do Was wróci? Bo jest możliwe, że skupiając się właśnie na tej osobie, manifestując ją do swojego życia, ona przyjdzie do Was na 100%. Tylko co z tego, jeśli Wy nie zmieniliście swojego wnętrza? Bo jeśli nie skupiacie się na sobie, tylko na tym SP, to Wy ciągle czujecie się gorsi od niego. On ciągle jest na tym piedestale. I wtedy on również czuje tę Twoją energię i co on robi? On robi to, co Ty mu jakby rozkazujesz swoim wnętrzem. On również czuje się ważniejszy od Ciebie, on bardziej stawia na swoje potrzeby i uważa, że Ty powinnaś zaspokajać jego potrzeby, tak? Więc jeśli podświadomie bardziej cenisz tę osobę niż siebie i bardziej zawyżasz jego wartość, to robisz sobie po prostu pod górkę. I co się dzieje? No, masz przepis na gotową katastrofę, tak? Bo jeśli tą osobę odzyskasz, a ona wyczuwając to, że ona jest ważniejsza niż ty, bo to niestety na tym podświadomym poziomie ona odbiera, to wtedy, kochani, no niestety najczęściej kończy się to znowu zerwaniem. Bo ty zamiast myśleć o sobie i ona powinna poczuć i docenić i zacząć szanować ciebie, to ona niestety, ale docenia i szanuje siebie. Robicie sobie naprawdę wielką krzywdę, tak? Więc zacznijcie teraz myśleć o sobie, zrzućcie tego SP z piedestału. Myślcie o swoich potrzebach, czego ty chcesz, jak ty chcesz być traktowana, jaki ty związek chcesz mieć, jak ty chcesz czuć się w tym związku, jak chcesz, żeby ten mężczyzna czy ta kobieta traktowali ciebie, a nie myśl tylko o tym, co ty masz zrobić dla niego czy dla niej. To jest podstawowy błąd.
Następną sprawą w temacie, jak zrzucić SP z piedestału, jest skupienie się nad self-konceptem, czyli nad koncepcją siebie. Więc tutaj należy zastanowić się, dlaczego chcemy być z tą osobą. Bo jest tak wspaniała, bo jest tak mądra, bo jest tak piękna. Jaka jest ta osoba? Zastanawiacie się, jaka jest ta osoba i myślicie sobie, że jest cudowna, wspaniała, lepsza od nas? O nie!
A co z tobą? Zastanówcie się nad tym, co z tobą, co ty masz do zaoferowania tej osobie. Musicie pamiętać, że wy macie co najmniej tyle samo zalet lub więcej niż ta osoba. Jakie my mamy zalety? Jakie ty masz zalety? Co możesz zaoferować takiej osobie, którą kochasz lub z którą chcesz spędzać czas? Przecież jesteś cudowny, wszyscy jesteśmy równi. Każdy z nas jest najlepszy. Każdy z nas jest cudowny. Odwróćmy sytuację. Pomyślmy, jak ta osoba może być z nami szczęśliwa, ile my możemy dać szczęścia tej osobie. Jak my jesteśmy, każdy z nas jest cudowną osobą. Przestańmy myśleć, że ta osoba jest jedyną osobą, która może sprawić, że będziemy się czuć niesamowicie. Naprawdę. To my możemy uszczęśliwiać ludzi. Patrzmy na to z tej perspektywy. I pomyśl sobie, że jesteś jedyną osobą, która może sprawić, że ta konkretna osoba poczuje się najlepiej, poczuje się wspaniale w Twoim towarzystwie. Jesteś jedyną osobą, która może tą osobę uszczęśliwić, ponieważ masz tak wiele wspaniałych zalet, ponieważ jesteś tak cudowny i jesteś tak wspaniałą osobą. Jako partner, jako mąż, żona, matka, ojciec, syn. W jakiejkolwiek jesteś teraz sytuacji. Więc co? Skup się teraz na swoich zaletach. Skup się tylko i wyłącznie na sobie i doceń siebie.
Tak, kochani, tak jak pięknie Aleksandra powiedziała, doceńcie siebie. A żeby docenić siebie, to skupcie się po prostu na swoim życiu, na tym, co Was interesuje. Zajmijcie się po prostu swoimi pasjami, swoimi umiejętnościami, ulepszaniem tych umiejętności. Co lubisz robić, pomyśl, co chcesz robić, co mógłbyś zrobić dla siebie. Może zaczniesz chodzić na siłownię, może zapiszesz się na kurs, nie wiem, języków, może, nie wiem, kurs układania bukietów, cokolwiek by to nie było. Zrób coś po prostu dla siebie, bo zobacz, jeśli ty zaczniesz zajmować się swoim życiem, to w twoim życiu będzie mniej miejsca na to, aby zajmować się życiem innych. Czyli w twoim przypadku tym życiem twojego SP. Ty go automatycznie zrzucisz z piedestału, ponieważ zajmiesz się sobą i wyślesz taką energię w przestrzeń, że ty jesteś tą ważną osobą, tak? I on to też odbierze. On nie będzie już wtedy na piedestale. Ty będziesz na pierwszym miejscu. Będziesz naprawdę zbyt zajęty właśnie doskonaleniem siebie, aby zajmować się tym, Co myśli o tobie ktoś inny, co on czuje, co on może, wiesz, dla ciebie zrobić, bo po co ci to? Ty jesteś samowystarczalny, jesteś cudowny, jesteś wspaniały, tak? Więc, kochani, im bardziej pracujecie nad sobą i nad swoim rozwojem osobistym i nad swoimi takimi umiejętnościami manifestowania tych rzeczy, których pragniecie w życiu, bo wy potem zapominacie o manifestowaniu innych rzeczy, bo tylko manifestujecie tego swojego SP i cała reszta jest zepchnięta, nie wiem, na drugi plan. I skupiacie się tylko na tą jedną osobą, a ona wtedy jest na szczycie, tak? A jeśli przestaniecie tak robić, to po prostu zrzucicie tego SP z piedestału i staniecie na wam należnym miejscu.
Kolejną sprawą, jak zrzucić tą osobę z piedestału, jest postawić siebie na tym piedestale. Dlaczego? Ponieważ to Ty jesteś tym centrum wszechświata. Ty jesteś najważniejszy w swojej rzeczywistości. To Ty jesteś tym reżyserem, który wszystko planuje, rozkłada wszystkich aktorów i wszystko nadzoruje. To Ty jesteś najważniejszy w swojej rzeczywistości. I to nie jest samolubne, ponieważ to Twoja świadomość wszystko kreuje. Twoja świadomość jest jedyną rzeczywistością. Ten Twój SP bez Twojej świadomości po prostu nie istnieje. Ty wszystko tworzysz, wszystko, co widzisz wokół, jest tworzone wyłącznie przez Twoją wyobraźnię, ponieważ cała rzeczywistość to jest iluzja i Twój SP by nie istniał, gdybyś Ty go nie wykreował czy wykreowała. Ty jesteś najważniejszą osobą w Twoim wszechświecie. To Ty jesteś tym brylantem, który jest upragniony przez każdego. To Ty jesteś tym głównym bohaterem w swoim życiu. Więc nie stawiaj tego SP na piedestale. Ty siebie tam postaw, Ty dyryguj, Ty ustawiaj wszystko tak, jak tego pragniesz. Bo Twój SP zrobi to, o czym Ty pomyślisz. Musisz Ty mieć tego świadomość, że to Wy wszystko kreujecie i bez Was nic nie istnieje. Więc w Waszym wszechświecie, w Waszej rzeczywistości ten SP nie stoi na piedestale. Wy stoicie i Wy wszystkim kierujecie.
Także postanówcie już dziś, że tak jak pięknie Aleksandra powiedziała, lśnijcie jak brylant i ta energia rozprzestrzeni się na cały wszechświat i każda osoba Was tak będzie właśnie postrzegać. I teraz chcemy Wam jeszcze tutaj wspomnieć O wolnej woli, bo jeśli znacie prawo założenia, a dla osób, które nie znają, jest to bardzo istotna kwestia, ponieważ wolna wola naprawdę nie istnieje. A jeśli wiecie, że wolna wola nie istnieje, to rozumiecie to, że tak naprawdę każdy odbija to, co wy macie w swoim wnętrzu, bo każda osoba jest wami wypchniętymi na zewnątrz, tak? Czyli emanujesz tą energią, którą masz w sobie i ta osoba, ten SP, on ci po prostu odzwierciedla tylko to, co ty masz w środku, tylko to, co ty myślisz o sobie. A jeśli ty uważasz, że on jest lepszy od siebie, stawiając go na piedestale, więc on automatycznie uważa, że ty jesteś gorsza od niego. No i kręcicie się w kółko. Chcecie go mieć, chcecie, żeby za wami szalał, żebyście byli dla niego tymi królowymi, a niestety to on jest tym królem, za którym wy gonicie i wam się nie uda nigdy go zmanifestować. Musicie zrzucić go z piedestału, postawić siebie na tym piedestale i dopiero wtedy, naprawdę wtedy łatwiej i szybciej go zmanifestujecie. To musicie zrozumieć. Wy jesteście tym brylantem. Lśnijcie już dziś i możecie mieć wszystko, czego zapragniecie.
Dziękujemy, kochani, za wysłuchanie nas dzisiaj. Będzie nam bardzo miło, jeśli dacie nam trochę lajków. <laughs> Osoby, które nas nie subskrybują, serdecznie zapraszamy do subskrybowania.
Subów! <laughs>
Można subskrypcję nacisnąć po prawej stronie na dole pod ekranem.
Tak, chcemy dotrzeć do jak największej ilości osób, żeby każdy mógł spełniać swoje marzenia.
To jest nasze marzenie.
Także to jest nasze marzenie, a ono powoli się realizuje. Tak więc, kochani, życzymy Wam powodzenia i sukcesów w manifestacji i zapraszamy do naszego następnego filmiku.
<laughs> Cześć, zapraszamy.
Cześć!